Cześć, witajcie na kanale Mikołaja Teperka. Ja się nazywam Tomasz Winiarski, a dzisiaj specjalnie dla Was mamy wyjątkowego gościa. Jest nim pan profesor Zbigniew Lewicki, wybitny polski amerykanista. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Re-election campaign.
Protect America.
Officially launch my campaign. Will you shut up, man?
Who is your listen?
Who's going to pay for the wall?
Bardzo dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia do programu. Panie profesorze, trwają w Stanach Zjednoczonych, kiedy mówię te słowa, wybory połówkowe uzupełniające do kongresu. Różne mają w Polsce nazwy, w Stanach midterm elections. Tradycyjnie te wybory faworyzują partię, która jest w opozycji do Białego Domu. Jak będzie w tym przypadku?
No, to się zapewne nie zmieni. Ta reguła jest niemal bezwyjątkowa. Amerykanie lubią równowagę. Skoro w Białym Domu jest prezydent z jednej partii, no to w kongresie powinna większość mieć ta druga partia. To zapewnia po prostu lepsze realizowanie polityki, nie takie jednostronne. <clears throat> To się nie zawsze dzieje, ale prawie zawsze. A tym razem po prostu republikanie mają wyraźną przewagę, dlatego że demokraci nie wykazali się. Od prezydenta poczynając, ale także jeśli chodzi o kongres, panią Pelosi i tak dalej, mając możliwość uchwalenia bardzo wielu ustaw, mając możliwość ciekawych inicjatyw na rzecz społeczeństwa amerykańskiego, demokraci tego nie wykorzystali. I Amerykanie to widzą, że tu nie ma jakichś wielkich, wielkich idei, no a sam prezydent i jego gafy to już jest tak daleko posunięta kompromitacja, że aż przykro o tym mówić. Więc chociaż to są wybory lokalne w dużej mierze, oczywiście skala jest różna na skalę stanu do Senatu, na skalę <clears throat> okręgu wyborczego do Izby Reprezentantów, to nie są wybory o zagranicy, to są wybory o Ameryce, <clears throat> ale myślę, że wyborcy mają trochę dość demokratów, chcą im dać nauczkę i w związku z tym republikanie mogą być prawie pewni zwycięstwa w obu izbach.
Na pewnym etapie tej kampanii do kongresu, w momencie wakacji, wydawało się, że demokraci mają pewne szanse, żeby gdzieś w tym kongresie o izbę chociażby wyższą zawalczyć, ale na pewnym etapie im bliżej było właściwego dnia wyborów, tym ta przewaga republikanów w sondażach rosła. Co pana profesora zdaniem mogło mieć na to najbardziej istotny wpływ? Kwestie inflacji czy kwestie wzrostu przestępczości?
Tak, to znaczy <clears throat> przewaga czy dobre wyniki demokratów wynikały z tego orzeczenia Sądu Najwyższego, które oburzyło bardzo wielu Amerykanów i Amerykanek i uznano, ponieważ jednak większość sędziów Sądu Najwyższego została mianowana przez republikańskich prezydentów, no to obarczono tę partię winą za ten wyrok, który był kontrowersyjny. No i to pokazało Amerykanom, jak wygrają republikanie, to tu będzie w ogóle prawie że szariat, prawda, i tak dalej, i tak dalej. No w związku z tym demokraci na tym zyskali, ale to już trochę poszło w niepamięć.
Tym bardziej to nie był zakaz aborcji, tylko oddanie decyzji w ręce Stanów, co jest zgodne z konstytucją. No i rzeczywiście inflacja, <clears throat> spory kulturowe, ale głównie kwestie gospodarcze. To jednak wszyscy się zastanawiamy, czy mamy w portfelu więcej, czy mniej, czy mamy możliwość wykształcenia dzieci, jak w Ameryce, to jest bardzo kosztowne, czy kwestie podatków i tak dalej, i tak dalej. Gospodarka decyduje. Jak Clinton kiedyś powiedział, gospodarka głupcze, prawda? Może nie do końca miał rację, ale w dużej mierze miał.
Czyli Amerykanie będą głosowali portfelem w tych wyborach.
Będą głosowali portfelem i będą głosowali tym, co obchodzi ich lokalnie. Kto lepszy most zbuduje, kto więcej miejsc pracy stworzy i tak dalej. To tego typu zainteresowania. Ukraina, jakoś to będzie, prawda? Europa, Chiny, nie, dajcie spokój, my tutaj mamy własne problemy. Normalne w tego typu wyborach.
Amerykanie patrzą lokalnie, a my patrząc na amerykańskie wybory patrzymy w kwestiach polityki zagranicznej. I tutaj mamy pewne deklaracje ze strony lidera mniejszości republikańskiej, niedługo prawdopodobnie lidera większości Kevina McCarthy'ego, że nie będzie dalej wystawianych czeków in blanco, że Ameryka chce trochę zrewitalizować tą pomoc finansową. Nie mówi pan McCarthy, że odciąć tą pomoc, ale mówi, że chce większą kontrolę mieć, jak Ukraina wydaje te dolary. Z drugiej strony mamy list 30 skrajnie lewicowych demokratów z Izby Reprezentantów, którzy wprost wzywali Bidena do tego, aby przygotował grunt pod jakieś rozmowy pokojowe z Putinem, co też jest odebrane przez wielu ekspertów jako takie zagrożenie, no bo jednak na ołtarzu tych rozmów pokojowych sprzedano by interesy Ukrainy. Czy pana zdaniem, panie profesorze, po wyborach, jeżeli prawdopodobnie zwyciężą republikanie, coś się zmieni w kwestii dalszej doktryny w polityce zagranicznej USA względem Ukrainy?
Myślę, że nie, natomiast jak pan słusznie powiedział, następuje pewne zniecierpliwienie, zniechęcenie i tak dalej i mniejsza chęć do wydawania ogromnych kwot, ale nie oszukujmy się. Te kwoty były przede wszystkim przeznaczone na zbrojenia, czyli na broń amerykańską wytwarzaną w Ameryce, czy dającą zatrudnienie i dochód dla robotników amerykańskich. Po drugie, w moim przekonaniu pomoc amerykańska była po to, żeby osłabić Rosję. Ukraina jest dla Amerykanów bardzo dalekim państwem, ale Rosja jest bliższym, że powiem emocjonalnie. Chodziło o osłabienie Rosji i to już się dokonuje. Ja jeszcze w lutym mówiłem, że to pewnie potrwa do grudnia, bo tyle zajmie po prostu wymęczenie Rosji i to się mniej więcej sprawdza. Natomiast co do tych rozmów pokojowych, no wiemy, że ten konflikt musi się skończyć. I jest obowiązkiem jedynego wielkiego mocarstwa, żeby pomóc w tym. To nie może być konflikt trwający wiecznie, to nie może być wojna stuletnia, prawda? W związku z tym to dobrze, że Ameryka angażuje się w próby zakończenia konfliktu, bo Rosja by chciała zakończyć na swoich warunkach, Ukraina by chciała zakończyć na swoich warunkach. Amerykanie są mistrzami kompromisu, znajdowania złotego środka i oby im się udało i tutaj.
Jeżeli republikanie przejmą obie izby kongresu, Donald Trump nie bez powodu planuje zapowiedzieć swój start wyborczy właśnie po tym sukcesie.
Tego nie wiemy. Wiemy, że 15 ma coś powiedzieć. Jakiekolwiek przewidywania tego, co Trump zrobi w przyszłości, to nie da rady. No zapewne, wie pan, on dużo zaryzykuje startując. Teraz mówi, przegrałem, bo oszustwa, bo to, bo tamto. Jeżeli by wystartował za 2 lata i znów przegrał, to już nie będzie wytłumaczenia. Więc on dużo ryzykowałby. Z drugiej strony kusi go to. Kusi go to, chce się odegrać. Biden jest słabym prezydentem i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy czekają, aż on powie, że będzie kandydował, ale jakiekolwiek przewidywania, co jutro zrobi Trump, to jest wróżenie z fusów.
Prezydent Biden, szczególnie w pierwszych dniach swojego urzędowania, bardzo dużo dekretów prezydenckich podpisywał, rekordową ilość. I tutaj chciałem zapytać pana profesora, na ile administrację Bidena storpeduje fakt, że utraci kontrolę nad kongresem? Na ile prezydent bez kongresu jest w stanie jakiekolwiek swoje dziedzictwo dalej kontynuować polityczne?
Długo by o tym mówić, co może prezydent swoimi dyrektywami, czego nie może, jakie są uprawnienia kongresu formalne, a jakie praktyczne. To jest na całą książkową analizę. Sądzę, że nawet jeżeli wygrają republikanie, to wiele nie zmieni. Ameryka jest za dużym krajem, jak ten transatlantyk, który jak zmienia kurs, no to prawda, musi minąć nie wiadomo jak dużo. Nie, ja bym się nie spodziewał żadnych wielkich zmian. Pewne jakieś takie dostosowania tak, ale nic poza tym.
Kari Lake, kandydatka republikanów na gubernatora Arizony, znana była z swoich wypowiedzi, gdzie sugerowała, że doszło do fałszerstw wyborczych. Mamy też informację, że mogą dojść do władzy politycy w kongresie, którzy byli takimi twardymi trumpistami i tą narrację podłapywali. W związku z tym, panie profesorze, ostatnie pytanie, czy istnieje pana zdaniem zagrożenie dla amerykańskiej demokracji, tak jak niektórzy twierdzą, że na przykład będzie problem z certyfikacją głosów elektorskich?
Nie, ale zagrożeniem dla amerykańskiej demokracji jest cały ten ruch woke, cały ten ruch, prawda, culture, cancel i tak dalej. To jest zagrożenie dla Ameryki. Natomiast ludzie, którzy wierzą w to, że wybory były sfałszowane, są w każdym kraju i podnoszą tę kwestię, kiedy przegrywają, a kiedy wygrywają, to ci drudzy. Ja bym się tym bardzo nie przejmował. To jest niepotrzebne, ale bez większego znaczenia. Natomiast ja się bardziej boję właśnie tego, że w Ameryce kończy się era tolerancji, a to jest znacznie poważniejsze.
Dziękuję, panie profesorze. Naszym gościem był profesor Zbigniew Lewicki, wybitny polski amerykanista.